A dróg tysiące wszędzie, tak było, jest i będzie. A droga twoja panie, niech moją pozostanie. Czy chce się, czy nie, dobrze czy źle? Gorzko czy miód, łatwo czy trud czy słońce czy deszcz Motyl czy kleszcz Upał czy mróz, stresik czy luz, ja idę, idę, I nie zawrócę, drugi nigdy nie porzucę ja... Woda czy piach, spoko czy strach, cukier czy sól, uśmiech czy ból, czy chce się czy nie, dobrze czy źle, gorzko czy niód, łatwo czy trud. Ja idę, idę, nie stanę, nie zawrócę, drogi nigdy nie porzucę. Ja idę, idę, nie spojrzę się za siebie, idę prosto metą nigdy Ja idę, ja idę. wszędzie, tak by I'm be